Z wami, nie lękajcie się, Bóg jest miłością. Nie lękajcie się, trwajcie mocni w wierze. Pomóż nam wytrwać przy Tobie, być wiernym w wierze przez życia czas. Tylko w Tobie cała nasza nadzieja. Miłosierdziem swoim uzdrawiaj nas. Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, ja jestem z wami, z wami, nie lękajcie się, Bóg jest miłością. Nie lękajcie się, trwajcie mocni w wierze, przekażcie światu mój ogień pokoju i miłosierdzia. Niech się wszystkim orędzie nadziei, moje światło niechaj świeci wśród was. Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, ja jestem z wami, z wami, nie lękajcie się, Bóg jest miłością. Nie lękajcie się, trwajcie mocni w wierze.
Bardzo ładnie.
Nie oszuka naszych oczu żadna gałąź drzew zasłona. Póki orły jeszcze młode, trzeba orły obrączkować.
Przynieś wodę,
Nie potrafi matek krzyk zmienić losu młodych ptaków. Z obręczami będą żyć, ze stalowym piętnem czasu.
Giną bez wahania stare symbole, padają miasta, walą się trony. Wolno nasuwa obręcz na już wykształcone młode strony.
Jesteśmy równo z drugiego końca Polski.
Kiedy odwaga błaga o litość, a prawda szuka schronienia we nasze ramiona, choć bezlitosne, nadają rzeczom właściwy bieg.
Odwróćcie się dziewczyny, ja wam zrobię zdjęcie.
Nieporadne jeszcze dźwięki wkrótce zmienią się w symfonię. Rosną skrzydła, rosną skrzydła, rosną skrzydła. Komu? Młodym orłom. Żadna siła, żadna moc młodych orłów nie powstrzyma. Będą wolne, bo tak chcą, tak natura je stworzyła. Patrzmy w górę, kiedyś tam się pojawi ptak jak godło. Rosną skrzydła, rosną skrzydła, rosną skrzydła, no komu?
Ale może też mi się, ja też jestem. O, cześć, cześć. No jak zwykle, reporter na bieżąco.
Patrzmy w górę, kiedyś
Ale ujęcia piękne.
Słucham?
tam się pojawi ptak jak godło.
Super ujęcia.
Rosną skrzydła, rosną skrzydła, rosną skrzydła. Odpowiedzcie komu? Młodym orłom! Patrzmy w górę, kiedyś tam się pojawi ptak jak godło. Już niedługo. Rosną skrzydła, rosną skrzydła. Komu? Młodym orłom, młodym orłom. Wszyscy młodym orłom. Kochani, wracajcie z emigracji. Naprawdę.
I wtedy pamiętam, Maryka była w takiej fajnej białej bluzeczce. Fantastycznie zawsze się ubierała. I świetnie mi się z nią tańczyło. W W pewnym momencie ona zemdlała. A już dlaczego? Dlatego, że już się tak dobrze bawiła, tak mocno tańczyła i niestety tak mocno paliła papierosy. I od tego momentu nagle ciach, urwało się i przestała palić papierosy. Silny charakter. Otóż, otóż może mi się to uda znaleźć, akurat sobie to znalazłem. Ja byłem świadkiem i chyba możliwe było to, że i Jarek mógł być. To był ślub cywilny wtedy, jak myśmy to podpisywali.
Maryjka była dla Leszka, chociaż nie miała wcale łatwego charakteru, ale była darem Bożym.
Szanowni Państwo, to była